W poniedziałek 20 grudnia w Urzędzie Wojewódzkim w Olsztynie odbyła się ostatnia z cyklu 16 konferencji organizowanych w całej Polsce pod wspólnym tytułem Prawa człowieka rozpoczynają się od praw dziecka. Spotkanie w Olsztynie dotyczyło w szczególności prawa do ochrony zdrowia.
Jakby takie przypomnienie, że są prawa dziecka, że jest ta kategoria ludzi, którzy potrzebują specjalnej ochrony, ale też przypomnienie, że jest Konwencja o prawach dziecka, że jest instytucja Rzecznika Praw Dziecka, że należy na dzieci zwrócić szczególną uwagę.
Najważniejszymi uczestnikami konferencji były dzieci.
Mówienie o dzieciach bez dzieci jest pewną hipokryzją, tak? Bo to nie jest tak, że my dorośli wiemy lepiej, co im potrzeba, nie? My nie zastanawiamy się, co autor miał na myśli, pisząc dany wiersz, tylko możemy go zapytać, co nam przekazuje. I jakby głos dziecięcy, mówiący wprost o swoich potrzebach, o swoim zaangażowaniu. Także te emocje, które dzieci przekazują, są dla nas wszystkich bardzo ważne. Chciałbym, żebyśmy nie tylko na papierze, gdzieś w kodeksach czy w ustawach mówili o tym, że dziecko ma prawo wypowiadać się w sprawach jego dotyczących, ale żebyśmy mu dali to prawo.
Jest wiele dziedzin życia, w których pod kątem przestrzegania praw dziecka Polska ma wciąż dużo do zrobienia.
Ciągle analizujemy dokumenty i te powstające, i te, które są. Czy one zapewniają bezpieczeństwo dzieciom, czy te dzieci powinny dostać więcej, bo powinny dostać więcej, powinny dostać więcej zdrowotnie, powinny dostać więcej socjalnie.
W debacie na temat praw dziecka wzięła udział pani poseł Lidia Staroń.
To jest niezwykle ważny temat, temat praw obywatela, ale w tym praw dziecka, bo tak naprawdę prawa człowieka zaczynają się od praw dziecka i dlatego dzisiaj ta konferencja i dlatego dzisiaj chcieliśmy posłuchać też młodzieży.
Znowelizowana ustawa dotycząca Rzecznika Praw Dziecka daje mu duże możliwości.
Ta ustawa ma teraz zupełnie inny kształt, ona daje bardzo duże uprawnienia. Rzecznik może teraz wchodzić w różne postępowania, może tak naprawdę stać po stronie dziecka, może rzeczywiście go chronić, może rzeczywiście go reprezentować, może też wejść do każdego ośrodka, do każdej instytucji, tam gdzie są dzieci, o każdej porze dnia i nocy. Może to skontrolować, sprawdzić, on ma rzeczywiste uprawnienia.
Dzieci muszą wiedzieć i mieć świadomość, że są równoprawnymi obywatelami, którym przysługuje prawo do walki o swoje prawa i godność. To dorośli podejmują decyzje w ustanawianiu praw dzieci, ale konsekwencje za ewentualne błędy ponoszą również najmłodsi. Bardzo ważne jest, aby dzieci stały się podmiotem, a nie przedmiotem debat i działań dorosłych.